Dzień dobry kochani, kłaniam się niziutko i witam z mojego atelier. Dzisiaj kochani, to już taki drugi dzień maluję, dzisiaj będzie trzeci. No to nie jest tak, że ja cały dzień kochani maluję, tylko chodzi mi o to, że tak, no tak, to troszeczkę musi przeschnąć, żeby to tak można było nakładać, także najpierw szkic, później po kolei kolory. No i teraz jestem na etapie, to są oczywiście moje ulubione kosmosy, na etapie różowego. Także ten różowy, który przechodzi w biały, no i jeszcze tak tutaj jasno-różowy, no bo to ta sztuka tego malowania, no kochani, uczę się, odkrywam, może powiem tak, to nie jest tak, że się uczę się poprzez odkrywanie. Odkrywam, jak tutaj można tymi kolorami przechodzić, jak one schną, jak one się łączą, na jakiej bazie, a na ciemnej, a na jasnej. Tutaj, jak widzicie, też z tyłu dużo różnych, no w tej tonacji, bo jak już szykuję farby, no to tą bazę robię taką, no to będzie co innego, bo tutaj będzie łąka. Także te łąki są takie lub inne i w zależności od tego, jakie widzę, jak do mnie przychodzi ten obraz, to tak maluję. Witam Was, kochani, w sobotę rano, zapraszam na małą herbatkę. Dzisiaj u mnie herbatka jest, no tak jak mi Anusia, dzień dobry Anusiu, podpowiedziała, z pokrzywy, pokrzywa. Obniża ciśnienie, ja bym powiedziała tak nie to, że obniża, a reguluje, tylko w tę stronę, tak powiem, dolną, <laughs> strona dolną. <laughs> Nie ma tutaj co tworzyć nowych wyrazów, <laughs> neologizmów, tylko tak, ku dołowi. Ale oczywiście nie byłabym sobą, jakbym do tego nie dorzuciła kawałek, co ja tam dorzuciłam? Nie, mięty stwierdziłam, że nie, bo pamiętajmy, mięta wychładza. Teraz mamy zimę, to dobrze się pije miętę w upał. No, oczywiście można pić cały rok, ja nie twierdzę, tylko tak, to takie między innymi jedna z właściwości mięty to wychładzanie, schładzanie organizmu, dlatego tak doskonale pije się gorącą herbatę. Ja tak lubię, no, może być zimna, właśnie z miętą, z cytryną, o i to jest fajne. Także mamy dzisiaj pokrzywę, troszeczkę krwawniku i troszeczkę dorzuciłam. Mam takie tureckie, z tureckiego sklepu zioła, nie pamiętam co to było, tylko w takie mówię, no one takie są, mają specyficzny zapaszek. No i jak on powiedział, natrawienie. Natrawienie też się przyda, jedziemy. Kochani, dzisiaj to chciałabym się z wami podzielić no tym tematem, który jest we mnie, który siedzi i nad którym rozmyślam, no bo jeżeli przyszedł do mnie już ten udar mózgu, no że był mikro czy malutki, to wszystko jest to dobrze, ale zastanawiam się, skąd on do mnie przyszedł. Co się takiego zadziało w moim życiu, W moich schematach myślowych, że przyszedł ten udar mózgu. Bo teraz pytanie, a zainspirowała mnie Ilonka, Ilonko, dzień dobry, która powiedziała, no a posłuchaj, a czy można się przed tym uchronić? I tak mi to weszło w głowę, no właśnie, czy można się przed tym uchronić? I tak pomyślałam, no to co by tu zrobić? Jakby się uchronić? No bo to tak jest w sumie dla wszystkich ciekawe, prawda? Czy można się przed tym uchronić? O, tutaj będą żółte środki. No może weźmiemy od razu żółtego. Lubię ten żółty, taki jest, kochani, intensywny. Zobaczymy, jak to wyjdzie od razu. No i teraz tak, no bo jak to jest? Jak to nie sztuka być, jak to jest? Polak przed szkodą i po szkodzie głupi. Właśnie to nie o to chodzi. Chodzi o to, że jeżeli idziemy przez to nasze życie, dzieją się różne rzeczy, no życie trwa, prawda? Dzieje się, no to trzeba wyciągać z tego życia wnioski. No i teraz pytanie, jak my te wnioski wyciągniemy? O, widzicie, i to jest tak. Jak jest białe zostawione, to ten żółty pięknie się kładzie na białym. A jak nie jest, tego białego nie jest za dużo, to już ten kolor żółty już nie jest taki żółty, no bo baza jest różowa, a nie biała. O, także kochani, zobaczymy, żółte mamy. I teraz jaki mam, co mi przyszło? Co mi przyszło i jak już tak przemyślałam, teraz kochani jestem w domu, mam czas dla siebie, chodzę na spacer. Dzień dobry Filipie, bo tak w ogóle witam kochani wszystkich. I tak jak pójść, bo tak, jak wczoraj wspominałam, można pójść na spacer i albo być w myślach, bo nas gryzie jakiś problem, bo możemy iść i myśleć nad danym problemem, ale dla mnie spacer jest wtedy i odpoczywamy. I staramy się spojrzeć z dystansu na te nasze problemy, na te nasze sytuacje życiowe, gdy właśnie pójdziemy na spacer i tak, wczoraj szukałam wiosny. O, są przebiśniegi. I po prostu jesteśmy sfokusowani na tym, co nas otacza. No jest już jakaś zielona trawa? Nie, trawy nie widać, ale mchy są piękne, zielone. O, to drzewo, o jakie już tutaj pąki. Jakie tu pąki na tych krzewach. Kto by pomyślał? I one tak już stoją, już tyle, już, a jak leszczyna kwitnie. Także kochani, zobaczcie, idziemy i zwracamy uwagę na otaczający nasz świat. A dlaczego mamy zwracać uwagę? Dlatego, żeby oderwać się od swoich myśli. To tak jak Filip nagrywa, Idzie, nagrywa pociąg. No to słuchajcie, jeżeli robimy jakąś czynność, tak jak ja na przykład maluję obraz, to skupiamy się na tej czynności. I wtedy inne odchodzą w bok. I to o to chodzi na spacerze, żeby wyjść, otworzyć tą naszą głowę, puścić to wszystko, te myśli, żeby nas nie... No, posłuchajcie, chyba że będzie taki spacer w intencji, idziemy sobie to przemyśleć, dany temat. Ale gdy idziemy tak odpocząć, zrelaksować się, bo na czym polega relaks? Na tym, żeby puścić to wszystko, co mamy w tej chwili w głowie i wyluzować. A jak już puścimy, to tak jak jest stres. No jak go nie puścimy, no to on będzie w nas siedział. A chodzi o to, żeby sobie dać szansę sobie, by zrobić z nim porządek. No ale Magda do celu, bo się rozgadałaś. Mam taką fajną książkę. <laughs> Tak. Twoje ciało barometrem duszy. To jest wydanie niemieckie. Dostałam to od Angeliki. <laughs> Mój Boże, Angelika. To ona jest Heilpraktikerin tutaj w Niemczech, czyli taką osobą, która to, że zajmuje się homeopatią, skończyła studia czteroletnie homeopatyczne. To jest jedno, ona po prostu od strony takiej holistycznej, czyli takiej całościowej. No i ona mi tą książkę tutaj sprezentowała. Będzie zawsze w moim sercu. No Angeliko, jakże mi miło. Także w 2020 roku, to już 5 lat będzie w lipcu. I kochani, tu jest właśnie, ja już tam parę razy mnie na kanale czytałam na ten temat, to znaczy jakiś taki temat, bo posłuchajcie, przecież ja nie znam na tyle niemieckiego, żebym przetłumaczyła całą książkę. Nie jestem tłumaczem i nie jest to mój cel życiowy, ale kochani, teraz w dzisiejszej dobie wszyscy mamy telefon, wszyscy, bo jak mnie oglądacie, znaczy, że macie albo laptop, albo telefon, czy komputer i macie dostęp do internetu, no to tam w narzędziach jest tłumacz, czyli translator, tak z angielska, i tłumaczą wszystkie języki. No i co? Także Gehirn Schlaganfall to po niemiecku udar mózgu. O, także mamy tu i tu. No i co ja zrobiłam, kochani? Ja na końcu filmiku umieszczę zdjęcie też tego, żeby jeżeli ktoś zna niemiecki, to sobie przeczytał po niemiecku, no bo tutaj korzystamy translatora googlowskiego. I podzielę się z wami, czym jest udar mózgu według tej książki. Udar mózgu to nagła i niemal całkowita utrata funkcji mózgowych. Oczywiście w różnym stopniu, prawda? Charakteryzująca się nagłą utratą przytomności i zdolności poruszania się przy jednoczesnym zachowaniu krążenia krwi i oddychania. I to, co ja miałam, ten mikroudar, dlatego oni mówią mikro, bo mnie strętwiała ręka. I nie rozpoznawałam do końca, wiedziałam, że jest kolega, który mnie tam podprowadził, <laughs> który się mną, tak powiem, zainteresował i mnie przejął, tak? I mógł, no, pomógł mi, ale ja wiedziałam, kto on jest, no bo było też pytanie, czy ja pamiętam, czy poznaję twarze, także wiedziałam, kto jest, tylko nie mogłam sobie imienia i nazwiska przypomnieć. Przepraszam za tą dygresję, już teraz czytam dalej.
Często jest spowodowana krwotokiem mózgowym. Udar jest wyrazem ogromnej potrzeby stawiania oporu życiu i zmianom oraz odrzucania i negowania różnych aspektów mojego życia i mojej istoty. Środek transportu mojej radości, krew, przestaje działać i powoduje paraliż. Krew nie jest w stanie odpowiednio, przepraszam, zaopatrywać części mojego mózgu. Ta część przestaje działać i powoduje paraliż. W trakcie udaru mózgu nie potrafię wyrazić słowami ani gestami, co mnie denerwuje. Jestem niespokojny i zdezorientowany. Uświadamiam sobie, że chcę wszystko regulować i kontrolować dla innych. Ingeruję w życie innych ludzi. Przekraczam swoje granice, bo chcę osiągnąć zbyt wiele. Więc skupiam całą swoją uwagę na innych i zapominam o sobie. Ciągle jestem w biegu, dlatego też nie pozwalam innym ludziom ingerować w moje życie, tak jak to robię z innymi, w nawiasie. Udar mózgu zdarza się często, gdy jestem starszy. Pokazuje mój strach przed starością, moją niepewność co do wsparcia, jakie otrzymam od mojej rodziny, zarówno emocjonalnego, jak i finansowego. Jeśli stawiam opór życiu, to znaczy, że jestem gotowy się poddać i pozostać zamknięty. Wolałbym umrzeć, to jest łatwiejsze. A zniszczenie jest moim jedynym ratunkiem. To jest porażka. Ten paraliż nie pozwala mi w pełni wyrazić mojej energii życiowej i potencjału twórczego. Moje działania są teraz ograniczone. Jeśli chcę odzyskać radość życia, muszę szybko otworzyć się na intuicję i miłość oraz silniej wyrażać to, co czuję. Przede wszystkim zaczynam mieć coraz większą pewność siebie w życiu. Koncentruję swoją uwagę na własnych wartościach i własnych cechach. Pozwalam temu życiu rosnąć we mnie. Kochani, czyli otwieramy się. Otwieramy się na życie. Czekajcie, doczytam do końca. Pracuję na rzecz pokoju, miłości i dobrobytu dla wszystkich, pomagając innym czuć się swobodniejsi i bardziej szanowani. To jakie wnioski? Czyli pierwsza podstawowa sprawa. <laughs> Przepraszam, bo ja tutaj jeszcze mam farbę. Widzicie, że ona tutaj leży. Kochani, pierwsza podstawowa sprawa to, no tak, jest to strach. Czyli to przełamanie, otwarcie się na siebie. A co to znaczy otwarcie się na siebie? To znaczy tak, to zacznijmy myśleć, to znaczy wyciągajmy wnioski. Jeżeli uważasz lub nie uważasz, bo pamiętamy, że prawdziwa kontrola jest wtedy, gdy jej Gdy jej nie czujemy, gdy jej nie widzimy, to wtedy jest kontrola. To zdajmy sobie sprawę, że jak do tej pory wierzyliśmy w to i w to, to nagle teraz się okaże, że może zwątpijmy. Poddajmy to w wątpliwość. No to nie. Spójrzmy na to z innej strony. Poszukajmy innej definicji. O, powinna być definicja jedna, prawda? Ale chodzi mi o to, poszukajmy innego spojrzenia na życie poprzez czytanie, szukanie, jakąś inną książkę, której do tej pory uważamy, że były te książki z tego działu to nie były dla mnie, to właśnie idźmy do biblioteki. Poszukajmy książki, która właśnie pokaże nam inny sposób bycia, życia, spojrzenia. No bo jak możemy zmienić? Jak możemy się otworzyć na intuicję? Intuicja to jest coś, co jest w nas, która nam przychodzi nam. To jest taka nieoczekiwana myśl, która przychodzi do nas i mówi właśnie zrób to tak. A mózg wchodzi zaraz i mówi zaraz, zaraz, ja tu mam doświadczenie całego mojego życia i wszystkich pokoleń, i wszystkich, całej mojej rodziny. Nie, ja tego nie zrobię. Zobaczcie, odrzucamy pierwszą myśl, która przyszła, a to jest ta pierwsza najważniejsza, pierwsza intuicyjna, bo dlaczego ją odrzucamy? Bo uważamy z naszego doświadczenia, że jest głupia, że jest niewarta. To jest właśnie ta intuicja. Intuicja jest to spojrzenie, jest to rozwiązanie, o którym nie mamy pojęcia, no bo jeżeli byśmy mieli, to już byśmy dawno do tego doszli. Nie, właśnie o to chodzi. Ona przychodzi od nas. To jest takie rozwiązanie nasze. Nasze spojrzenie na życie i nasze zrozumienie życia. Tylko dlaczego czasem ktoś w tym momencie powie, nie, nie, ja to wiem, jak to życie płynie, ja to sobie tu doskonale radzę. Kochani, to ja gratuluję, jak sobie doskonale radzisz. Tylko dochodzisz do momentu, że przychodzi i nie wiesz, co zrobić. I po prostu zdaj się na siebie. O to chodzi w intuicji. Uwierz w siebie. No bo jeżeli nie wierzysz w siebie, nie ufasz sobie, no to komu ufasz? Komu ufasz? To jest pytanie. Jeżeli nie ufasz sobie, to dlaczego sobie nie ufasz? Jaki był powód tego, że sobie nie ufasz? A przecież wszyscy doświadczyliśmy w życiu tego, że o, takie rozwiązanie, taki pomysł i nagle przeszliśmy, nie, stwierdziliśmy, że jest głupie, zrobiliśmy inaczej, tak jak powiedzmy umysł podpowiadał i mówimy, kurczę, a trzeba było pójść za tym pierwszym spojrzeniem, tym pierwszym poczuciem, że można zupełnie inaczej. Tylko powiem wam, to myśmy się tego wystraszyli.
Wystraszyliśmy się tego, no bo jeżeli nie znamy, a jak nie znamy, to się boimy. I właśnie więcej odwagi, więcej zaufania do samego siebie. I tak jak tu bardzo ładnie jest napisane, czym jest udar mózgu. Tak, bo nagle, gdy dochodzimy do pewnego etapu życia, no to później jest tak. No, a czy te dzieci nam pomogą? I co się z nami stanie? A najłatwiej jest powiedzieć, to jest znane i popularne, a ja to już umrę. Nie, kochani. Dlatego tak, bardzo mi się podobało, jak lekarz do 85-letniej babeczki na neurologii mówi, że ma pani sobie kupić psa, żeby pani chodziła, żeby pani miała powód do chodzenia. A nie, że usiąść i czekać. No jak to? No i co? To tym bardziej jak usiądę i będę czekać, to tym bardziej będę oczekiwać pomocy, będę potrzebować, już nie oczekiwać, potrzebować pomocy innych. Do końca życia trzeba być samodzielnym. Tak jak mój tata, on do samego końca ostatniego dnia, jak umarł wieczorem, rano jeszcze bodaj o laseczce jeszcze poszedł do łazienki. Taką miał siłę woli, siłę życia, bo on nie chciał być dla nikogo ciężarem. A czasem mamy tak, że właśnie będziemy teraz leżeć i będziemy się wylegiwać. I nie, kochani, od leżenia bolą plecy. Robią się... Boże, zapomniałam, kochani. No, odleżyny. No, odleżyny. Bo możemy, posłuchajcie, jak potrzebujemy poleżeć, bo już jesteśmy akurat w takim momencie życia, że jesteśmy zmęczeni, czasem jest tak się mówi, że łóżko ciągnie, żebyśmy z przyjemnością poleżeli, to kochani, poleżmy. Dajmy sobie szansę odpocząć. Idźmy na urlop, a właśnie na tym urlopie właśnie poleżmy. Właśnie weźmy sobie 10 książek z biblioteki, bo zobaczcie, nawet nie trzeba kupować, można iść po prostu do biblioteki i zacznijmy czytać. Zacznijmy czytać z takich działów, które <clears throat> do tej pory w ogóle na nie nie zwracaliśmy uwagi, albo wręcz nas mówiły, nie, no to jakaś głupota. A może zobaczymy inne spojrzenie. Bo poprzez inne spojrzenie otworzymy się na spojrzenie na nowe, na inne. I tak jak z tym psem, masz psa, masz wyjść, 85 lat, tym jestem zachwycona. On nie spisał jej na straty i powiedział, a pani kochana, to już śmierć blisko. Nie, nikt nie wie, kiedy ta śmierć przyjdzie. Ale gdy będziemy się nastawiać i mówić, tak, śmierć blisko, tak, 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 to już tego już nic tam nie zostało, no to może się obudźmy. I powiedzmy nie. Mamy jeszcze 20, 30, 50 lat życia. Mamy. No to zróbmy coś w tym. I to jest to. Weźmy życie w swoje ręce. Zamknijmy ten telewizor, który nam, tak powiem, dokucza. No dokucza, no bo jak tylko słyszymy źle i wszystko jest niedobrze, kochani, zamknijmy. Zamknijmy. My już chyba z 10 lat nie mamy telewizji. No nie mamy, nie oglądamy. Czytamy owszem jakieś wiadomości, tylko w internecie to już jest ten plus, że nie tak jak tu w Niemczech jest jedyna słuszna telewizja. No i ona jest jedyna. I kierunek nadaje.
I nagle otworzysz internet i mówisz, to jest to, ci ludzie mówią to, ale kochani, to nawet nie jest kwestia telewizji. Wystarczy, że usłyszymy, chcemy usłyszeć, że ktoś ma inne zdanie na dany temat. Posłuchajcie, ja też chętnie pomagam. No ale teraz, jeżeli ta osoba, która otrzymuje pomoc, już ma tyle tej pomocy, że już nie wie, co z tym robić, no właśnie, a nie umie i nie chce powiedzieć, nie, nie, to ja już dziękuję. No nie, bo posłuchajcie, człowiek się taki trochę robi chytry, bo tak, wiecie zresztą wszyscy chyba z całego życia, że mało człowiek zarabia, mało wydaje. I jak zarabia więcej, ile by nie zarabiał, zawsze jakieś nowe potrzeby przychodzą i nowe spojrzenie, i nowa reklama, i nowe meble, i coś tam. To tak jak moja zaprzyjaźniona osoba, jeden remont kuchni, posłuchajcie, taki z kafelkami, drugi, no i co jej się wzięła, wyprowadziła. Także ja nie twierdzę, żeby nie robić remontu, tylko chodzi o to, że czasem jest tak, że człowiek ulega takiej ułudzie i mówi, tak, to w ogóle to mnie zbawi i wszystko i piękne, prawda? A może właśnie jest pomysł, żeby samemu zrobić. Tak jak ja maluję swoje obrazy i dzisiaj mam ścianę w takim kolorze, a jutro będę miała w takim kolorze, bo tutaj są niebieskawo-zielone, bo takie mi przyszły kolory i teraz na tym będę tworzyła łąkę. Na tym niebieskim niebie i zielonej trawie, bo już czekam tej wiosny i czekam, żeby się tak przyjemnie zrobiło. A tu pomyślałam, dobra, etap kosmosów już powoli się kończy. Kosmos to oczywiście te kwiatki, nazwa tych kwiatków, kochani. Także te kwiaty to są moje ogródka, ale to są kwiaty letnie. Także to lato troszeczkę przyszło, okej, powieszę na ścianie i będę się cieszyć. Moje oczy będą się cieszyć tym, że te kwiaty są takie piękne. <laughs> Kochani, życzę Wam odwagi, życzę Wam zaufania w swoje możliwości. Posłuchajcie, nie uczyli nas tego w szkole, bo jak ktoś za bardzo się wychylał, bo chciał, bo wiedział więcej, to znaczy są nauczyciele, którzy to widzieli, ale nie wszyscy i mało, bym powiedziała. Tak to po prostu masz się nie wychylać, masz nie zadawać pytań. A dlaczego masz zadawać pytanie dlaczego? Masz nie pytać. Także nie jesteśmy uczeni zadawania pytań. I stąd ta nasza intuicja jest w nas zamknięta, bo to właśnie ta intuicja podpowiada, no właśnie, ale jeżeli to widzę tak i wszyscy mówią, że to jest tak, to może jednak, a może ja to widzę w ogóle inaczej. To jest tak jak z osobami, którzy na przykład czują inne energie. Kochani, no jedni czują, inni nie czują, ale się okazuje, że wiele osób czuje, a wiele osób czuło i usłyszało, że nie, nie, to jest choroba psychiczna. Choroba psychiczna, a jak już choroba psychiczna, to już tego nie rób. A no właśnie, no to może trzeba doczytać, czym jest taka, czy to jest rzeczywiście choroba psychiczna, a może się trzeba tym tematem zainteresować.
I nagle się okaże, że wszyscy mówili i nie mieli zielonego pojęcia, prawda? No bo ta osoba, która mówiła zostaw to, bo to jest, wiesz, to jest chore, to jest takie, to czy ona to była taką i to wszystko przez to przeszła, czy nie? No bo jakby przeszła, to by podpowiedziała rozwiązanie, a nie mówiła nie rób tego. No. Kochani, w ramach takiej <laughs> herbatki porannej życzę Wam pięknej soboty, życzę Wam wspaniałego weekendu i życzę Wam odwagi. Odwagi i jeszcze raz odwagi. I zaufania w to, że po pierwsze będzie dobrze, a po drugie zaufania do siebie, że moje rozwiązania są dobre. Nie, kochani, ja powiem Ci lepiej, kochana i kochany. Twoje rozwiązanie jest lepsze. Tylko daj szansę. Wypowiedz to, podziel się i zobaczysz. I dopiero wtedy przyjemnie się zdziwisz. <laughs> Pa, do zobaczenia. Oczywiście cały czas zapraszam na gimnastykę. Na mój drugi kanał. <laughs> Czas domu Magdaleny. Tam się, kochani, codziennie gimnastykujemy. Jak czasem życie popłynie i jest jakaś przerwa, to jest, ale nagrania zostają, można korzystać z całego, a już niedługo będzie rok i jak ćwiczymy. Pa!